To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie drugi konkurs indywidualny Pucharu Świata Pań w Niżnym Tagile. Wygrywa Kramer przed Kriznar, Takanashi, Iraschko-Stolz, Maruyamą, Opseth, Althaus, Bjerset, Yuki Ito, Hels i Ruprecht. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs ze zmiennymi warunkami. Było często dużo punktów odjętych, dużo punktów dodanych, więc no taki typowy, dość mocno loteryjny konkurs, ale skład podium jakby znany i niezbyt zaskakujący. Kramer znowu zdecydowanie najlepsza, może i odrobinkę szczęścia do warunków pierwszej serii, a ogólnie rzecz biorąc no zdecydowanie najlepsza. Nie zgodzę się z tym, że w drugiej serii jakoś mocniej zaznaczyła telemak. Oczywiście to było troszeczkę lepsze lądowanie niż w pierwszej serii, ale cały czas na siedemnaście i pół w porównaniu z tym, co zrobiła chociażby Iraschko-Stolz, no to no troszeczkę przesada, ale no chociaż troszeczkę lepiej to wyglądało, to nie był taki przysiad jak Kriznar w pierwszej serii, ale Kramer no jest najmocniejsza zdecydowanie w tej chwili i przewaga w turnieju Blue Bird jest już no dość wyraźna i trudno się spodziewać, że Kramer zdoła ją roztrwonić. Drugie miejsce Nika Kriznar odzyskuje żółtą koszulkę liderki Pucharu Świata. W pierwszej serii daleki skok, ale no wcisnęło ją w zeskok problem z lądowaniem, w drugiej serii już tych problemów nie było, do tego i przy słabszym skoku Takanashi dało to drugie miejsce. Sama Sara Takanashi była druga po pierwszej serii, miała tam lepsze warunki, za to w drugiej serii trafiła bardzo słabo, przynajmniej wedle odczytów i do tego popełniła błąd, wydaje się, że zbyt agresywnie odbiła się z progu, narty przyszły za bardzo, później odbiła, do tego jeszcze ciężkie warunki, więc lądowanie przed punktem konstrukcyjnym. Gdyby to był taki prawidłowy skok, jeśli chodzi o Takanashi, najprawdopodobniej zajęłaby drugie miejsce i ustawiłaby się już w bardzo dobrej pozycji do obrony kryształowej kuli, przepraszam, do zdobycia po prostu piątej kryształowej kuli. A teraz no jest to na ostrzu noża. Tutaj dosłownie są szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja cały czas bardziej stawiałbym na Takanashi, ale w proporcjach pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu, bo jednak Marita Kramer tutaj potrzebuje dość korzystnego zbiegu okoliczności, że zarówno jedna i druga zawodniczka przynajmniej raz w ciągu dwóch następnych konkursów opuści podium, a Kriznar musiałaby jeszcze się znaleźć niżej niż na czwartym miejscu, gdyby opuściła podium. Jeszcze jeden weekend i bym tutaj stawiał najwyżej Maritę Kramer, ale nie jest to Puchar Świata Mężczyzn, tutaj stawka jest jednak dość stała, nie dochodzi do gwałtownych zmian, jeśli chodzi o klasyfikację na podium, czy też skład podium, no ewentualnie Silje Opseth, ale Silje Opseth wydaje się nie być w tak dobrej i przede wszystkim tak równej formie, jak miało to miejsce przed Mistrzostwami Świata. Więc tutaj będzie ciężko dla Marity Kramer, bo tak jak mówię, nie ma wszystkiego w swoich rękach. Najprawdopodobniej skończy na trzecim miejscu. Nawet jeden konkurs dodatkowy mógłby tu zrobić różnicę i oczywiście Szkoda Kramer. Zobaczymy, jak to się rozstrzygnie, ale przynajmniej mam nadzieję tutaj Bluebird będzie na otarcie łez po tym znakomitym sezonie, gdzie mało brakowało, tak naprawdę nie przyniosłaby żadnego konkretu z tego sezonu, przecież nie ma żadnego medalu indywidualnego. Gdyby Opseth skakała lepiej, dużo lepiej, a Kramer miała odrobinkę niższą formę, mogłaby w ogóle nie być na podium klasyfikacji generalnej, a tak to przynajmniej Bluebird wiadomo, że ze względu na to, iż jest to cykl jak na razie bez tradycji, to nie ma jakiejś wielkiej estymy, ale myślę, że z biegiem czasu będzie to takie naprawdę wartościowe i uznawane osiągnięcie. Czwarte miejsce Daniela Iraschko-Stolz, szósta po pierwszej serii, w drugiej serii dobre warunki, bardzo dobry skok, bardzo ładne lądowanie, prawie na rozmiarze skoczni w porównaniu z tym, co zrobiła Kramer, no można było dać jeszcze wyższe noty, ostatecznie pięćdziesiąt trzy i pół punktu, no bardzo dobry skok tutaj Daniel Iraschko, ale na podium to nie wystarczyło, chociaż sam konkurs bardzo udany. Piąte miejsce. Najlepszy wynik w karierze Nozomi Maruyama zanosiło się na kolejne szóste miejsce, ale po skoku Opseth, który był po prostu spóźniony. Tutaj Maruyama, brawa dla niej, bo końcówka sezonu zapowiada się naprawdę bardzo dobrze, jeśli chodzi o tą zawodniczkę. I szósta, tak jak mówię, Silje Opseth, pierwszy skok bardzo dobry, drugi skok spóźniony cały czas, dobry, ale po prostu spóźniony i zabrakło wysokości, żeby mogła z tego odlecieć. Siódme miejsce Katharina Althaus, kolejny bardzo, bardzo dobry występ, jeśli chodzi o Niemkę i wyraźnie ciągnie reprezentację Niemiec, bo to jednak nie jest ta reprezentacja sprzed kilku lat i no wiadomo, co się dzieje chociażby z Kariną Vogt. Ósme miejsce Thea Miriam Bierset, kolejny bardzo dobry występ tej zawodniczki. Dziewiąte miejsce Yuki, to też solidny występ, awans o dwie pozycje po pierwszej serii, więc no też poważnych błędów podczas jej skoku się nie dopatrzyłem, nie było żadnego spóźnienia, gdzieś tam odbijających nart, bardzo ładnie technicznie wykonywane skoki, więc tutaj nie można się przyczepić. Dziesiąta Helc i Ruprecht, dla Ruprecht to jest bardzo dobry występ, a dla Helc no nie aż tak dobry jak dzień wcześniej, ale też jest to jeden z najlepszych występów w sezonie i na pewno nie jest to powód do wstydu, ale wiadomo, jak wyglądał poprzedni sezon. Daję poszczególne reprezentacje. Słowenia, miejsce trzynaste Szpeja Rogel. Kolejny bardzo dobry występ doświadczonej reprezentantki Słowenii, czternasta Ursza Bogataj, gdyby liczyć same odległości, to byłaby na pewno w czołowej dziesiątce, ale wiadomo, o co chodzi z Urszą Bogataj. Jeszcze ten pierwszy skok zaskakująco płasko poprowadzony jak na nią oczywiście, bo i tak to było oczywiście bardzo skierowane w górę, ale tutaj no nawet to lądowanie było trosz-, troszeczkę lepsze tutaj, w drugiej serii to już skierowane do góry bardzo mocno i lądowanie znowu wcisnęło w zeskok, próbowało to błyskawicznie wyprowadzić do telemarku, na to sędziowie się w ogóle nie nabierają, więc pozycja czternasta, osiemnaste miejsce, zaskoczenie i minus znaczne Emma Klinec dwa, skoki po prostu przeciętne. Trudno powiedzieć, z czego to wynika, ale pozycja Klinec no jest dużym zaskoczeniem i minus, zaskoczenie minus byłaby pozycja może nawet i ósma, osiemnasta, no to duże zaskoczenie minus. Trzydziesta trzecia Katra Komar, tym razem nieco do punktów zabrakło i trzydziesta siódma Jerneja Repinč Żupancic, też no występ odrobinkę słabszy niż dzień wcześniej. Dalej Austria, szesnasta Zofii Sorszak, wydawało się, że może być w okolicach pierwszej dziesiątki, ale no drugi skok troszeczkę słabszy, dwudziesta szósta Lisa Eder raczej tak z warunkami dzisiaj nie za bardzo i występ też odrobinkę poniżej oczekiwań. Norwegia no to tylko Anna Odine Strøm, miejsce dwudzieste pierwsze. W pierwszej serii wyraźnie walczyła z podmuchami, miała dużo punktów odjętych, ale było widać, że no te narty bardzo intensywnie pracują, a Frida Berger no, po raz kolejny nie przebrnęła kwalifikacji. Dalej reprezentacja Japonii, dwudziesta piąta Yuka Seto, też powiedzmy występ na miarę oczekiwań i trzydziesta Kaori Iwabuchi. Wcześniej była dyskwalifikacja, więc jest siłą rzeczy lepiej, ale no można było się też spodziewać odrobinkę więcej od tej zawodniczki. Dalej reprezentacja Niemiec, Luisa Gerlich, piętnaste miejsce po pierwszej serii, miejsce bardzo dobre, miejsce dziewiąte. I niestety w jej przypadku zjazd Juliana Seifert, tym razem siedemnaste miejsce, podobne miejsce jak dzień wcześniej, tylko tym razem nie było zjazdu w klasyfikacji. I tutaj się zatrzymam oczywiście, bo pan Pieczatowski nie zreflektował swojego stanowiska względem pomiaru odległości i tutaj no, no ile tutaj można by zmierzyć? No wydaje mi się, że osiemdziesiąt sześć i pół to jest adekwatny pomiar odległości. Oczywiście staram się tutaj złapać tą prawidłową stopklatkę. W mojej opinii ten konkretny pomiar był prawidłowy. dwudziesta ósma Hessler. Kolejne punkty wpadają i dwudzieste dziewiąte miejsce Zeina Freitag. Można byłoby przed sezonem oczekiwać od niej nieco więcej, a i tak prezentuje się dużo lepiej niż Richard Freitag. Dalej Rosja, dwunasta Irina Awakumowa, potężny awans aż o dziesięć pozycji, bo pierwszy skok nie był dan, drugi już bardzo fajny, bardzo dobrze trafiony w próg skoczni i stylistycznie też bardzo dobrze to wyglądało. I można powiedzieć, że wszystko wróciło do normy, bo wcześniej czternasta po pierwszej serii była Sofia Tichonowa, ale ten drugi skok no na miarę oczekiwań, tylko no wiązał się po prostu z tym, że był spadek o sześć pozycji. Brawa dla Prokopiewej za dwudzieste czwarte miejsce, kolejne punkty wpadają na jej konto i poza czołową trzydziestką Irma Machinia, Anna Szpyniowa i Ksenia Kablukowa. Dalej Francja, dziewiętnaste miejsce Julie Claire, dwudzieste trzecie po pierwszej serii. Tutaj po raz kolejny powiem to samo, pan Pieczatowski nie zrewidował swojego y, poglądu na pomiar odległości. Tutaj no, no dla mnie to jest osiemdziesiąt siedem i pół metra i tutaj nie ma za bardzo z czym dyskutować, przynajmniej w mojej opinii, ale jednocześnie zaznaczam, system pomiaru odległości jest archaiczny i należałoby go zmienić albo chociaż troszeczkę unowocześnić, bo nie mówię o tym konkretnym skoku, bo w mojej opinii ten konkretny skok był prawidłowo zmierzony, ale już wiadomo, że na przestrzeni Pucharu Świata wielokrotnie się zdarzało, że te pomiary były dość dziwne i no po prostu ten system potrzebuje zmian albo chociaż powiedzmy renowacji czy też udoskonalenia. dwudziesta trzecia Josephine Panie, dwudziesta pierwsza po pierwszej serii, dwa przyzwoite skoki. Czeszki tym razem poza drugą serią Indraczkowa trzydziesta pierwsza, a Urlichowa trzydziesta czwarta. Jeśli chodzi o Finki, tym razem lepiej. dwudziesta druga Kykanen zresztą była piętnasta po pierwszej serii, w drugiej serii już troszkę słabszy skok, a w pierwszej jeszcze miała całkiem niezłe warunki, więc no o wiele lepszy występ niż dzień wcześniej, bo dzień wcześniej było trzydzieste pierwsze miejsce. Rautionaho, powiedzmy występ porównywalny, tym razem trzydzieste piąte miejsce. I Haralambie zdobyła do tego punkty dla odmiany.
Dzień wcześniej ich nie zdobyła, dwudzieste siódme miejsce też dwudzieste siódme w pierwszej serii i Ameryka Północna, no to Abigail State. Na treningach i w kwalifikacjach wyglądało to jeszcze lepiej tutaj, tylko, można powiedzieć, tylko trzydzieste drugie miejsce i czterdziesta Annika Belshaw. Do konkursu głównego nie awansowały Forsström, Berger, Eilers, Lucy, Geraghty Moats, Jencowa, Sankey, Daczkowa, Luti, Maurer, Norstedt i po raz kolejny nie wystartowała Anna Hoffman. Jeśli chodzi o klasyfikację Blue Bird, no to ze zdecydowaną przewagą już jest Marita Kramer, dwadzieścia jeden i jedna dziesiąta punktu przewagi nad Sarą Takanashi. Miejsce trzecie Nika Kriznar, dwadzieścia cztery i osiem dziesiątych punktu straty, dalej Opseth trzydzieści sześć i osiem dziesiątych, Maruyama czterdzieści jeden i dziewięć dziesiątych, Althaus pięćdziesiąt i dziewięć dziesiątych, Bierset pięćdziesiąt siedem i dwie dziesiąte, Helc pięćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte, Iraszko pięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych i Yuki Ito sześćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych punktu straty na miejscu dziesiątym. To tyle. Do usłyszenia.